Chcesz rozpieszczać swojego psa zabawkami, które stymulują jego umysł i siłę, a jednocześnie nie kosztują fortuny? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawimy najlepsze zabawki dla psów w relacji jakość-cena, od wytrzymałych opcji do gryzienia po interaktywne zabawki pobudzające inteligencję. Przeanalizujemy materiały, trwałość, bezpieczeństwo przy gryzieniu, odpowiedni rozmiar zależnie od rasy i poziomu aktywności, a także oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł znaleźć zabawkę najlepiej dopasowaną do swojego czworonoga. Dodatkowo podpowiemy Ci, jak łączyć te zabawki z aktywnościami, by Twój pies był zajęty i zrównoważony przez cały dzień. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. CHUKIT. Odkryj doskonałe połączenie wytrzymałości, zabawy i designu z piłkami CHUKIT zaprojektowanymi specjalnie po to, by podnieść jakość zabawy z Twoim psem na wyższy poziom. Ten zestaw zawiera dwie piłki, które idealnie nadają się do intensywnego rzucania i aportowania. To świetny wybór dla aktywnych, energicznych psów. Wykonane z wysokiej jakości naturalnej gumy, te piłki wyróżniają się wyjątkową trwałością, wysokim odbiciem oraz odpornością na ścieranie nawet przy długotrwałym użytkowaniu. Ich teksturyzowana powierzchnia ułatwia chwytanie zarówno tobie, jak i twojemu pupilowi, a jaskrawy pomarańczowy kolor sprawia, że łatwo je znaleźć na zewnątrz, niezależnie od podłoża. Idealne do użycia w parku, na plaży lub w ogrodzie, piłki CHUKIT są przeznaczone dla psów wszystkich ras i w każdym wieku. Niezależnie od tego, czy masz ciekawskiego szczeniaka, czy pełnego energii dorosłego psa, CHUKIT Ultra Ball zapewnia bezpieczną, stymulującą i angażującą zabawę. Co więcej, są kompatybilne z wyrzutniami tej samej marki, co pozwala rzucać piłki na dalsze odległości przy mniejszym wysiłku. To oznacza więcej ruchu dla psa i więcej wspólnego czasu. Piłki zostały zaprojektowane z myślą o dobrostanie zwierząt. Nie zawierają toksycznych materiałów i są delikatne dla zębów, dzięki czemu pies może bawić się nimi długo i bezpiecznie. Numer 2. TRIXIE to narzędzie stworzone, by zapewnić rozrywkę, wyzwanie umysłowe i pozytywny trening w domu. Ta interaktywna zabawka jest przeznaczona dla psów wszystkich ras i rozmiarów dzięki swojemu kompaktowemu, okrągłemu kształtowi z uchylną pokrywką. Zabawka pobudza ciekawość i uczy poprzez odkrywanie ukrytych nagród. Zawiera komory zakryte ruchomymi wieczkami, które pies musi nauczyć się podnosić, by dostać się do przysmaków. Ten mechanizm nie tylko zajmuje psa, ale także pomaga mu rozwijać umiejętności poznawcze, koncentrację i cierpliwość. Wykonana z trwałych i bezpiecznych materiałów, zabawka została zaprojektowana z myślą o częstym użytkowaniu bez utraty funkcjonalności. Jej powierzchnia jest antypoślizgowa, dzięki czemu pozostaje stabilna nawet podczas intensywnych zabaw. Ponadto łatwo ją wyczyścić, co czyni ją praktyczną opcją dla właścicieli poszukujących jakości i funkcjonalności w jednym produkcie.
Jej kompaktowa, okrągła forma ułatwia przechowywanie i transport, umożliwiając zabawę gdziekolwiek się znajdziesz, bez utraty funkcjonalności. Umożliwiając zabawę gdziekolwiek się znajdziesz. To nie tylko zabawka, to również narzędzie wzmacniające więź między tobą a twoim psem poprzez interaktywne sesje nagradzania i motywacji. Numer 3. DAFUSO. DAFUSO przedstawia interaktywną zabawkę idealną dla psów pełnych energii i chęci do nauki. Ten sprytny gadżet nie tylko bawi, ale również spowalnia proces jedzenia, co poprawia trawienie i wspiera zdrowe nawyki. Zaprojektowany dla średnich i dużych ras, ten produkt łączy mechanizm dozowania karmy z wyzwaniami umysłowymi. Pies musi poruszać zabawkę pyskiem lub łapą, aby uwolnić smakołyki lub suchą karmę z jej wnętrza. Ta aktywność angażuje zarówno ciało, jak i umysł, przekształcając każdą sesję zabawy w pełnowartościowy trening. Najbardziej innowacyjnym elementem tego projektu jest zbalansowana konstrukcja z zaokrąglonymi końcami, które umożliwiają kontrolowany ruch w obrębie określonego obszaru. Dzięki temu pies może go gonić i szturchać, a nagrody będą wydzielane stopniowo, co utrzymuje jego zainteresowanie przez dłuższy czas. Regulowany otwór pozwala dopasować zabawkę do różnych rozmiarów przysmaków, co daje większą kontrolę nad ilością wydawanej karmy i zapobiega przejadaniu się. To sprawia, że jest to skuteczne narzędzie do kontroli niepokoju związanego z jedzeniem. Zaprojektowany dla średnich i dużych ras, ten produkt łączy mechanizm dozowania karmy z wyzwaniami umysłowymi. Pies musi poruszać zabawkę pyskiem lub łapą, aby uwolnić smakołyki lub suchą karmę z jej wnętrza. Numer 4. HUNDES TRIXIE prezentuje HUNDES uroczą, miękką, pluszową zabawkę, stworzoną, by towarzyszyć Twojemu psu zarówno podczas zabawy, jak i odpoczynku. Ten sympatyczny pluszowy sęp zachwyca zabawnym i przyjaznym wyglądem oraz miłą w dotyku teksturą, idealną dla psów wszystkich ras i rozmiarów. Wykonany z wysokiej jakości materiałów, takich jak poliester i wytrzymały plusz, Gustaw został zaprojektowany, by wytrzymać delikatne gryzienie i szarpanie podczas codziennej zabawy. Dzięki miękkiej strukturze i braku twardych elementów jest bezpieczny zarówno dla szczeniąt, jak i dorosłych psów. Jedną z jego najbardziej uroczych cech jest dźwięk, który wydaje po naciśnięciu, co pobudza instynkt zabawy psa i utrzymuje jego uwagę na dłużej. Ten rodzaj dźwiękowej stymulacji idealnie nadaje się do zwalczania nudy i zachęcania do aktywności fizycznej, nawet w domu. Idealny do użytku wewnętrznego, Gajer Gustaw to świetna opcja dla psów szukających pocieszenia, zabawy lub miękkiej zdobyczy do zabawy. Dzięki lekkości i wydłużonemu kształtowi łatwo go przenosić pyskiem, potrząsać nim czy nawet przytulać podczas drzemki.
Jak wszystkie produkty marki TRIXIE, ta zabawka została stworzona z myślą o dobrostanie zwierząt, kładąc nacisk na bezpieczeństwo i zabawę w każdym szczególe. Ponieważ nie zawiera zapachów, nadaje się również dla psów z wrażliwym węchem lub wybrednym nosem.